Hello, hello kids. Hello boys and girls. Today I have for you a book. Yes, this is a book. I'm gonna read a story. A funny story. What does it mean, a funny story? Co oznacza funny story? Funny story, zabawna historyjka. Dzisiaj wybrałam dla Was moją ulubioną bajkę, ale jest ona troszeczkę trudniejsza, bo ma aż trzeci poziom, więc będę razem z Wami ją tłumaczyć, ok? Ready, steady, go. A funny story. This is a father and this is a son, a boy. Pamiętacie, co to znaczy son? Yes, syn. Okay, and now the father. And the son. My fish are great, Dad. My fish are great, Dad. Co to znaczy fish? Yes, fish to ryba. Super, great to znaczy świetne. Moje rybki są świetne. And daddy. Yes, they are. Tak, są świetne. Now, the boy. Look at the stripes. Look, co to było look? Popatrz. Look at the stripes. Popatrz na te paseczki, tak? Tutaj stripes to mają paseczki te rybki. Dad, she can swim. Ona potrafi pływać. Fast. Co to było fast naszej piosenki? Fast to znaczy szybko jest. I can't swim. A ja nie potrafię pływać. Can you swim? A wy potraficie pływać? Yes, I can. Ja potrafię. And you? Can you swim? Because the boy, he can't. On nie potrafi. And the daddy say, okay, time for bed. Czas iść do łóżka. So now, the boy is in the bed and he say, good night, Daddy. Good night, Rick. The name of this boy is Rick. And Rick says to daddy. I Rick mówi do taty, good night, dobranoc. And daddy says, good night, dobranoc. And now, here is the boy. Hello, Stripes. Cześć, paseczku. I like you. Lubię cię. Look at this. Ah!
So, here is the water. Water to woda. Look what's happened to Rick. <gasps> Now Rick is a, yes, he's a fish. And he says, I can swim. Potrafię pływać. I can swim. And now the Stripes. To jest ta rybka, która mi się tak podobała. Yes, silly. Tak, głuptasku. You are a fish. Jesteś rybką. Hi, I'm Stripes. Cześć, nazywam się Paseczek. Welcome to a sea reef. Witam w naszym podwodnym świecie. Thank you. I'm Rick. Dziękuję za powitanie. Jestem Rick. Come to my party, Rick. Zapraszam cię na moje przyjęcie. I'm hungry. Stripes mówi, że jest hungry. Co to znaczy hungry? Jest, że jest głodny. I'm hungry. Do you want some? Masz na coś ochotę? And Rick. Oh, no, thanks. Chyba Rick nie lubi takich przystawek, smakołyków rybich. Oh, look at this. It's a party, they are dancing. Let's do the octopus dance. Zatańczmy taniec ośmiornicy. Okej. <laughs> It's beautiful here. Jest tutaj pięknie. But there are no stars. Ale nie ma tutaj. Co to są stars? Jest, gwiazdy. Nie ma tutaj gwiazd. And my friends. I moich, dokończcie, i moich przyjaciół. And my mother. I mojej mamy. And father. I taty. I want to go home, Stripes. Chcę wracać do domu, Paseczku. Okay, Rick. W porządku. Say, I want to go home three times. Powtórz, chcę wrócić do domu trzy razy. Okay, let's do it together with Stripes. Zróbmy to razem z nimi. Z Rickiem, ok? Jesteście gotowi? Three times, ok? I want to go home. I want to go home. I want to go home. Zobaczmy, czy mu się udało. <gasps> Yes, super. Oh, Dad! O nie, tato, mówi Rick. Look, I am a fish. Zobacz, jestem rybką. Daddy. A fish? Rybką? What a dream! Co za sen! No, Dad! Listen! Nie, tato, posłuchaj. Stripes can talk. Paseczek potrafi mówić. And i... Now, Daddy. Now that's a funny story. To dopiero zabawna historyjka. Okej, a wy jak uważacie? Czy ta historyjka była zabawna? Yes? Okay. Now, at the end, a na koniec powtórzmy sobie nazwy zwierząt, ok? What is it? What is it? Yes, it's an elephant. Super, an elephant. What's that? Yes, it's a penguin. Very good. And what's that? Yes, it's a parrot. What's that? It's an alligator. Super. What's that? Yes, it's a lion. What's that? It's a kangaroo. Okay, let's do it a little bit faster. Troszeczkę szybciej. Elephant. Penguin. Parrot. Alligator. Lion. Kangaroo. Okay, thank you. Bye. See you next time. Do zobaczenia.